Jeśli nie widziałeś tego filmu, link w opisie oraz w karcie u góry. Cześć, witajcie na ostatnim odcinku. Zaprezentuję tylko jedną monetę, tą, która tu leży. 5 zł z rybakiem z 1959 roku, potrójny destrukt. Jak widać MS62. Moneta jest po konserwacji. Mały błąd zrobiłem, że nie zaznaczyłem na kwestionariuszu, że to jest mint error. Jak o, ładnie widać właśnie przebicie orła, czyli tak zwane podwójne słoneczko. Po konserwacji, jak widać, pokazało się więcej mikrorys. Były po prostu ukryte pod brudem. No i konserwacja zrobiła swoje, ale tak jak mówię, moneta nadal jest mennicza, dostała MS. Lustro zachowane. Błąd mennicy bardzo też dobrze widać. No i awers. Wspomniałem, że to jest potrójny destrukt. Dlaczego? Właśnie przebicie tego orła na awers. Skrętka. Tutaj jest wada stempla. Na końcu będą umieszczone zdjęcia. I pod skrzydłem orła po lewej stronie jest też odbite albo Z, albo E kawałeczek. Na końcu będzie, na końcu będą zdjęcia umieszczone. Naprawdę ładnie zachowana. I zastanawiam się, czy jeszcze raz nie wysłać ją do gradingu, ale teraz <laughs> zaznaczyć mint error. No ale zaś 2 miesiące będę musiał czekać. No niestety. Tak jak przed chwilą <laughs> powiedziałem, na końcu będą zdjęcia ze strzałkami tych destruktów, tych wad, które moneta nabyła w mennicy. Dzięki, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.